Lato, lato wszędzie zwariowało, oszalało moje serce.
Jak podsumuje Pan tegoroczny rok szkolny?
Ja się przede wszystkim cieszę, że ten rok szkolny mógł się odbyć w szkole, a nie tak jak poprzednie lata w domu przez kamerę, mikrofon, bo trudno się uczy przedmiotów zawodowych w, w taki sposób, kiedy jesteśmy od siebie na odległość, tym bardziej przedmiotów praktycznych. Natomiast ten rok był szczególny, szczególnie obfitujący w, w konkursy, w różnego rodzaju akcje, olimpiady, sukcesy uczniów ogromne w tym roku, a przede wszystkim różnego rodzaju aktywności, których nie przypominam sobie od lat. Mistrzowie Energii i wiele, wiele innych tego typu podobnych akcji. Dziękuję za to, za tą waszą aktywność, za to, że tak, tak mocno działaliście na rzecz szkoły, klasy, swoją, naszą, wszystkich nas tutaj, całej społeczności szkolnej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Jakie sukcesy udało Ci się osiągnąć w tym roku szkolnym?
W tym roku szkolnym udało mi się osiągnąć sukces jako wolontariusz. Wpłaciłem trzysta złotych na WOŚP razem z moim kolegą.
Dzień dobry.
No i udało mi się być przewodniczącym, piąty raz z rzędu.
<laughs> Piąty raz z rzędu. A Wam?
Przede wszystkim udało mi się dostać tutaj do szkoły, a też tak z hobby to udało mi się wraz z drużyną z Ostrowa w speedrowerze zdobyć złoto w parowych mistrzostwach Polski.
A jakie sukcesy prywatnie osiągnąłeś w życiu?
No to od, oś, od ośmiu lat yy, uprawiam sport jeździectwo, dyscyplinę skoki przez przeszkody. Udało mi się yy, zdobyć wicemistrzostwo Polski, mistrzostwo Polski, dwa mistrzostwa Wielkopolski i trzecie miejsce na halowym Pucharze Polski.
I uważasz, że ZAP ci w tym pomógł?
No, wydaje mi się, że trochę z motywacją pomógł.
Dobrze.
E, jak może Pani podsumować ten kończący się już rok szkolny?
Chciałam powiedzieć, że ten rok nie należał do łatwych, ale małymi kroczkami można osiągać te swoje cele drobne, które sobie zawsze postawimy. Jednym z takich osiągnięć, wydaje mi się, jest nasz projekt Mistrzowie Energii. Jesteśmy laureatami tego ogólnopolskiego konkursu, ale najważniejsze w tym konkursie jest to, że udało nam się zaangażować całą, całą naszą społeczność szkolną, to znaczy zarówno uczniów, jak i nauczycieli. Wszyscy byli bardzo zaangażowani w te nasze różne przedsięwzięcia. No i uważam, że, że to jest nasz wielki, wielki sukces, że działaliśmy razem jako cała szkoła, cały zespół. Jeszcze chciałam wspomnieć o klasie trzeciej I, mojej klasie, gdzie jestem wychowawcą. Pozdrawiam ich serdecznie i wspomnieć ich osiągnięcie. Na przykład są mistrzami w siatkówkę, mistrzami szkoły. Pozdrawiam trzecią I.
Gratulujemy!
Jakie są Pana sukcesy w tym roku szkolnym?
Największym sukcesem w tym roku szkolnym jest to, że na świecie pojawiła się moja córeczka i to jest największym moim sukcesem, takim prywatnym. Drugim sukcesem, który uważam za sportowy sukces, to są kolejne cztery maratony, które ukończyłem w tym roku i to dwa za granicą, dwa w Polsce. No i oczywiście sukcesem szkolnym jest to, że coraz więcej uczniów trenuje, aktywnie spędza czas poza, poza lekcjami, popołudniami. To jest duży, duży, duża zaleta tego, co udało się w tym roku szkolnym osiągnąć.
Przedstawiamy pierwszą klasę robotyki, nowego kierunku otwartego w naszej szkole. Ciekawe, jak oni zaprezentują swoje doznania tego roku.
Jednym z najważniejszych osiągnięć jest wygrana w Elektroniku Roku.
Razem z jeszcze z dwoma kolegami przygotowaliśmy ploter C N C na konkurs Elektronik Roku. Praca ta wygrała ten konkurs i na pewno zachęcam przyszłych pierwszoklasistów do udziału w konkursach, ponieważ nie tylko Elektronik Roku, ale również jest ich wiele innych.
Ja również brałem udział w Elektroniku Roku oraz wygrałem nagrodę za najlepszy debiut i również polecam branie udziału w, branie udziału w konkursach, ponieważ jest to bardzo fajne doświadczenie.
Braliśmy również udział w pierwszym hackathonie organizowanym w naszej szkole.
Co uważacie za swój największy sukces w tym roku szkolnym?
Zdaję z niemieckiego.
<laughs> Ja z fizyki.
No A twój?
Niewątpliwie przejście do następnej klasy jest największym sukcesem.
A coś więcej na ten temat?
Zajęliśmy drugie miejsce w zawodach projektowych z Centrum Mistrzostwa Informatycznego w Łodzi oraz braliśmy udział w Elektroniku, w Olimpiadzie Innowacji Technicznej. Z takich najwa- największych sukcesów. Pomagał oczywiście nam w tym nasz kolega, który w tym momencie stoi za kamerą.
No i braliśmy jeszcze udział w hackathonie.
Okej, i to wszystko razem zdobyliście, tak?
Tak, no jesteśmy taką grupą już trochę nierozłączną i nagraliśmy pewnie już sporo filmów w tym roku i zrobiliśmy sporo zdjęć.
Co uważasz jako swoje największe osiągnięcie w tym roku?
W tym roku moim największym osiągnięciem było zajęcie dwudziestego piątego miejsca w kraju w Olimpiadzie Wiedzy o Wynalazczości, która daje mi wstęp wolny na uczelnie techniczne i dużo innych studiów wyższych w Polsce.
Gratulujemy. Okej, i to tyle. Co uważa Pani za swój największy sukces w tym roku szkolnym?
W tym roku szkolnym, zarówno jak i w poprzednich, za największy sukces uważam to, że moi uczniowie lubią się uczyć języka angielskiego, zdobywają dobre oceny, ale to nie jest oczywiście najważniejsze. Najważniejsze, że potrafią się w języku obcym porozumie- porozumiewać. A w, widzimy to podczas naszych wyjazdów zagranicznych. Nasi uczniowie świetnie się tam odnajdują, przedstawiają prezentacje, szykują te prezentacje, dogadują się z ludźmi, z młodzieżą z innych krajów i to jest dla nas naprawdę taki wyznacznik sukcesu naszej pracy, mojej pracy.
Jesteśmy z klasą czwartą E O E P. Co osiągnęliście w tym roku?
E, Największym osiągnięciem było wystąpienie na konkursie Elektronik Roku. E, Dostałem bardzo fajne nagrody, dużo ciekawych rzeczy się dowiedziałem, no i nabrałem pewnej e, wiedzy w zakresie e, elektroniki.
Mhm. A ty?
Y, Moim największym osiągnięciem w tym roku szkolnym to było przede wszystkim dostanie się do drugiego etapu Olimpiady Wiedzy Elektronicznej, y, a poza tym to też y, wzięcie udziału w konkursie Elektronik Roku, y, w którym już dzisiaj no, dwudziesta trzecia edycja wypada, y, na którym można było zaprezentować swoje urządzenia oraz popatrzeć, jak y, inni stworzyli swoje różne wynalazki i nauczyć się wiele także od innych.
Okej, a twój?
E, Jednym z moich największych sukcesów w tym roku szkolnym to zdanie do następnej klasy, prawdopodobnie, oraz wykonanie filmu na temat mojego, e, e, mojego kierunku technik elektronik. Dziękuję.
Okej, dziękujemy i gratulujemy wszystkich sukcesów.
Jakie jest jedno z osiągnięć, które Pani najbardziej cieszy w tym roku?
A ja jestem zagorzałą fanką e, M M A, a zwłaszcza em, e, Chalidowa i bardzo się cieszę, że na K S W na Narodowym odniósł swój następny wielki sukces e, i pokonał e, em, e, zawodnika, z którym e, walczył już trzykrotnie. Pierwszą walkę przegrał i teraz naprawdę bardzo dopingowałam, oglądałam i z tego jestem bardzo zadowolona.
Dziękujemy, pięknie.
E, jesteśmy z klasą pierwszą M dwa. Co uważacie za swój największy sukces w tym roku?
Ja uważam, że największym moim sukcesem jest to, że zdałem do następnej klasy. Było ciężko z fizyki, ale no zdałem.
A ty?
Yy, tak, że poprawiłem na, przy, na, przy, na przykład poprawiły mi się oceny z matematyki i no też, że zdaję. Też jestem z tego szczęśliwy bardzo. Tak.
Dziękujemy.
W tym roku samorząd szkolny zorganizował szkolny turniej sportowy Zaprantanna.
Zorganizowaliśmy również zbiórkę karmy dla schroniska ostrowskiego i zawieźliśmy karmę i powyprowadzaliśmy pieski.
Zorganizowaliśmy otrzęsiny dla pierwszoklasistów.
I mistera, wybór najprzystojniejszego zapowicza.
W ciągu roku szkolnego organizujemy także liczne konkursy, na przykład Dzień bez plecaka.
Czy konkurs wiosenny.
Organizujemy także turniej siatkówki.
I zbiórki liści jesienne.
Zapraszamy wszystkich chętnych w przyszłym roku do dołączenia do samorządu.
A twoje jakie jest największe osiągnięcie, Ola?
Moim największym osiągnięciem jest to, że przeżyłam jazdę samochodem z moim bratem. A twoje?
Myślę, że trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski w kickboxingu.
<laughs> Dobrze, dziękuję.
Dziękujemy.
Ale od mnie.
Przyjdzie mi nosić przykrótkie sny. Do lata, do lata, do lata piechotą będę szła.
Aha, yeah, yeah. Uhu, znów kupisz mi uhu, coś na imieniny. Mm, ja tobie. I czuję, że...